Lecisz jeszcze, fu, do Kisielic tego Lubicza jeszcze lecisz elegancko.
Browar, browar, jesteś? Górzno, baza Górzno, jesteś?
Tak, jestem, jestem.
Ano widzisz, no już jesteś na drugim mikrofonie. Słuchaj, ja stoję za Kisielicami, zaraz za Kisielicami na takim wzniesieniu i powiem ci tak, no znów do mnie dolatujesz i to, i to, i to jestem pod wrażeniem. E, za Kisielicami, kilometr za Kisielicami w stronę Iławy, e, czytam go.
Ja wszystkich słów twoich tam nie czytam, kurde. Muszę wyłączyć komputer i te wszystkie urządzenia i zobaczę wtedy.
Browarek, browarek, siemek, siemek.
Chwileczkę, słyszę tam w tle kogoś, ale nie wiem kogo.
Nie wiem, co tutaj się zaraz za kocioł robi, nie wiem, kto jest, kto mówi, czy ktoś mówi. W każdym bądź razie jak tam Iława się odzywała, to tutaj to było elegancko przez chwileczkę, a dalej to nie wiem.
Brek, brek.
Słuchaj, Jurand, tam są koledzy z Torunia i kolega z Grudziądza, Browar.
I...
To chyba, że tak, no to tutaj do Grudziądza to jest elegancko. No te dwa siki i tam modulacja tak trzydzieści do czterdziestu procent czytelna.
Brek.
Break, break, break.
No witam kolegę, witam serdecznie, Przemek kłania się z tej strony, ja tutaj akurat mobilkiem stoję za Kisielicami, kilometr za Kisielicami w stronę Iławy. Tak ciekaw jestem, skąd, skąd kolego nadaje.
Daj jeden kanałek do góry, tak?
Okej. O, jestem.
No weź mi tutaj skomentuj ten mikrofon, czy to jest taka porażka całkiem, czy to w miarę leci?
No jak na mój gust ten
Browarek, browarek jesteś? Browarek, browarek.
zaczyna harcić, za, zaczyna harcić.
To znaczy, że muszę zjechać tak do połowy, tak jak teraz i będzie dobrze?
No dokładnie, dokładnie. Jeszcze troszeczkę tak jakby w tle gdzieś tam było takie ostatnie sylaby, nie? A może po prostu za blisko mikrofon trzymasz.
No ja blisko, blisko, blisko. E, a te echo, echo to jest tam całkiem takie chyba, chyba zrypane, jakieś dziwne.
Echa w tle u ciebie nie słyszę.
No teraz tutaj tam słuchawkę wziąłem te echo, ale nie wiem.
Nie, cofnij to i peć, za przeproszeniem. A powiedz, jak ty mnie tam odbierasz?
No, stuprocentowo i, i modulacyjnie to już za mocno, troszeczkę byś mógł się skręcić, a, a esowo zaraz ci powiem.
A raz, dwa, trzy, cztery, już, już się skręcam, rozumiesz, już się skręcam. I teraz powinno być dobrze.
A esowo to na te czerwone pole wychodzisz na, na plus trzydzieści.
O, no i na pięćdziesiąt watów walę do ciebie. Właśnie, żem dopał troszkę. Proszę ciebie, żem skręcił na, na czterdzieści watów, bo wiem, jak tam mówię, coś daje dziewięćdziesiąt, to zaczyna przesterowanie się robić.
No, no, ale, ale to na tą odległość to już wystarcza te pięćdziesiąt watów, bo to już jest maksimum. Lepiej nie, nie, nie pójdzie, to, to, to już wskazówka do końca idzie prawie.
Tak, a, Piotrek, a poczekaj, ja teraz, ja teraz go wyłączę, w tej chwili jest wyłączony i, ja, i daj mi raporcik. Jak to idzie bez, bez dopału.
Tak samo pełna skala, tylko że, że dobijasz do tych trzydziestu, taka masz modulacyjnie podrywa ci tam, wiesz, podczas modulacji tam skacze ta wskazówka do trzydziestu.
Aha, aha, podrywana, a teraz jest stała, tak? No, no, fakt, że ja mam antenę bardzo wysoko, nie? Ja mam, ja antenę podniósł, podniosłem na dwadzieścia metrów.
A ty, ty to jest z miejscowości nadajesz z jakiej, z Lubawy, jo? Czy, czy, czy się mylę?
Okolice Lubawy, Omule. Ostatnio z moją kobietą rozmawiałeś.
O, witam, witam.
Kogo witamy, kogo goszczę?
Marcin Radzyń.
Cześć, witam cię, Marcinie. Po dłuższym czasie, gdzieś ty był, jak cię nie było.
A bo takie lato było, a teraz się robi zimno, mokro i, i bliżej jesieni, zimy, więc się zaczynam pojawiać i będę się pojawiał.
A powiedz mi, czy, powiedzcie mi tam, panowie, co, co jest z ciemniaczem?
On tak podobnie jak wszyscy tam yy, po prostu teraz to nie wiem teraz, no ryby i tak dalej i, i lato i na jesieni będzie, będzie. Albo się przejął tym, że, że energetykę chcą sprzedać i, i się nie udziela.
Aha, aha. A bo, yy, tutaj ja mikrofon do Piotrka oddam. Yy, Piotrek, wczoraj jechałem na dziewiętnastym, tam w twoich stronach byłem, żem cię wołał, ale za diabła tam, żem cię nie dowołał się ciebie.
No możliwe, że na radiu mnie nie było. Ja dzisiaj też byłem um, koło Lubawy w miejscowości Fijewo, Fijewo.
Piotrek, to kurna byłeś sześć kilometrów ode mnie tylko.
No, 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 no tam od, od strony tego, Lidzbarka jechałem do tego Fijewa.
No widzisz, cholera, szkoda, żeśmy się... Mogłeś wejść na dwójkę, W których godzinach byłeś?
No tam trzecia, czwarta, wiesz, piętnasta, szesnasta.
Było trzeba ryknąć na dwójce, bym cię odezwał, byś zajechał.
Ja tylko, że te radio tam coś mi się zrypało w samochodzie, nawet mobili nie słyszałem. Ale, ale, ale byłem tam em, w tym Kijewie po części.
A, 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 w Agromie, tak?
Tak, tak, tak.
A, no, no.